Cześć, witajcie kochani. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym albumem. Tym razem jest to duży album w pudełku. Jest to album, o, tutaj Wam pokażę pudełko w wersji leżącej, bo będzie wygodniej pokazać. Jest to album wykonany w całości z kolekcji Colours of Africa, tej, od Lexi Design. Kupiony jeszcze rzutem na taśmę w sklepie LaseroweLove, w moim nieodżałowanym, cudownym, najukochańszym sklepie tekturkowo-papierowym. No niestety sklepu już nie ma i tych papierów też już nie ma dzięki temu. Przez to w zasadzie. Ale tak jak mówię, rzutem na taśmę udało mi się kupić jeszcze 3 kolekcje do zrobienia albumu. Wykorzystałam wszystkie 3. Został mi jeden, jedyny arkusz nieruszony cały i trochę ścinek, z których myślę, że spróbuję może jakieś kartki porobić. Album jest inspirowany dwoma warsztatami albumowymi Ani z kanału Ania Tworzy. I są to warsztaty na albumy panelowe, w tym ostatni warsztat na album w takim podobnym pudełku do tego. Natomiast ja kupiłam sobie dostęp do tych poprzednich warsztatów, do tych pierwszych. I jest to warsztat, który sobie wykupiłam po to, żeby sprawdzić, czy dobrze myślę i czy dobrze robię, bo próbowałam najpierw sama troszeczkę wykombinować, jak zrobić album panelowy. Mam nadzieję, że mi wyszło. Pokażę Wam teraz, jak on wygląda. Jest obity w całości płótnem introligatorskim w kolorze bordowym, który myślę, że idealnie pasuje do papierów i do całego takiego enturażu tego albumu. Baza papieru, wszystkie papiery bazowe są kraftowe. Album jest prezentem dla mojej chrzestnej, która się fascynuje kulturą Afryki. Jak zobaczyłam te papiery, to wiedziałam, że musi powstać z nich album i tak się też stało. Album jest tutaj zapinany taką klapeczką na magnesiki i klapeczka jest zrobiona z płótna również. Otwieramy, tutaj mamy albumik, to pudełko otwiera się w ten sposób. Wyciągamy z niego album, tutaj mamy miejsce po albumie, a samo pudełko jest też miejscem do przechowywania zdjęć, bo tutaj na dole mamy klapeczki na boki i pomieścimy sobie 3 zdjęcia 10 na 15, a w tej części jakby za albumem, o tutaj, mamy znowuż klapeczki na boki i znowu klapeczki na boki i tutaj mamy jeszcze dwie kieszenie skośną i normalną i w nich też mamy włożone maty na zdjęcia, także też tych zdjęć tutaj w tym pudełeczku się trochę pomieści, bo tutaj mamy 6, po dwóch stronach 12, 14, 16 i tam na dole mówiłam, że się zmieści zdjęć 3, czyli 19. Jeszcze tutaj możemy dać zdjęcie, czyli około 20 zdjęć tak naprawdę jeszcze pomieści samo pudełko na album. Myślę, że bardzo jest to użyteczne.
Sam album jest zamykany klapeczką zrobioną z ramki na zdjęcie. Ramkę zrobiłam z płótna, znaczy konkretnie to z bermaty dwustronnej, podwójnej. Wycięta jest ramka, obita jest płótnem ligatorskim takim samym jak album. I w środku mamy obrazek z jednej ze stron z kolekcji. Mamy tutaj elementy do wycięcia, mamy napis z Craft O'Clocka Żyj chwilą i album jest typu gatefold. Otwiera się na boki i tutaj od razu mogę Wam pokazać, że na tych bokach są wodospady dynamiczne. Otwieramy sobie w ten sposób i mamy wodospad dynamiczny na zdjęcia 9 na 13 z tej strony i dokładnie taki sam wodospad dynamiczny otwierany tutaj z tej strony również na zdjęcia 9 na 13. I przechodzimy do głównej części, czyli do tej części panelowej. Mamy tutaj ramkę na zdjęcie, za którą możemy wsunąć sobie zdjęcie, otwieraną do góry i to nam się otwiera do góry. O, tutaj mamy miejsce na zdjęcie 9 na 13. Otwieramy jeszcze raz, mamy miejsce na kolejne zdjęcie 9 na 13. Muszę Wam tak pokazać, żeby to było widać. Zobaczcie, mamy rameczkę otwieraną do góry na dwa zdjęcia. Zamykamy. Mamy miejsce na zdjęcie 9 na 13 i otwieramy jeszcze raz i mamy miejsce na zdjęcie 10 na 15 i to jest na pop-upach. Dalej mamy klapkę otwieraną w dół i tutaj mamy kieszeń, w której mamy schowane maty i tutaj mamy kieszeń, w której też mamy schowane maty na zdjęcia. Dziurkacz wykorzystany w całym albumie to jest dziurkacz chyba z We Are Memory Keepers, jeśli dobrze pamiętam. Chyba tak. I tutaj te klapeczki zamykamy w ten sposób. Przechodzimy sobie na kolejny panel. Może pokażę Wam najpierw ten środkowy, żeby nie jeździć albumem. Tutaj mamy klapkę otwieraną w bok, klapkę otwieraną w bok i tutaj mamy znowu elemencik pop-up na trzy zdjęcia pionowe, a na tej klapce otwieranej w bok mamy jeszcze kieszeń, w której mamy schowane dwie maty na zdjęcia. Teraz ta część panelowa. Tutaj mamy klapeczki otwierane na boki i tutaj mamy stronę otwieraną do góry i całość otwieraną do góry i tutaj mamy znowuż elemencik pop-up. Mamy miejsce na dwa zdjęcia 10 na 15 i wycięte elementy z papierów z kolekcji.
Także tak się to prezentuje. Dalej otwieramy sobie panel w tą stronę. Na tej części mamy stronę otwieraną w bok i tutaj mamy pop-up. Mamy miejsce na dwa pionowe zdjęcia 10 na 15 i na pop-upie dwa miejsca na zdjęcia poziome 9 na 13. A na wierzchu mamy jeszcze klapki otwierane na boki i tutaj mamy miejsce na 4 pionowe zdjęcia 10 na 15, takie zazębiające się. Tutaj mamy zamknięcie kółko ćwiek, trochę sznureczka, którą musimy odczepić. Mamy klapkę otwieraną w dół, klapkę otwieraną do góry. No i mamy dwie skośne kieszenie, ale zrobione z jednego arkusza, które nam pomieszczą albo 6, albo 12 zdjęć, przepraszam, albo 5, albo 10 zdjęć 10 na 15. I zamykamy sobie tym sznureczkiem i będziemy iść do kolejnej strony. Otwieramy w bok i teraz może zacznijmy sobie od tej części panelowej. Mamy klapki na boki, do góry i na dół, przy czym klapka na dół i klapka do góry otwierana jest podwójnie i na dole jeszcze mamy kieszeń, w której mamy schowane maty na zdjęcia. Tutaj mamy kolejną część panelową i tutaj z kolei mamy zamknięcie tagowe i mamy coś, co mi się strasznie spodobało i musiałam to wykorzystać w swoim albumie, czyli takie otwarcie na boki i na pop-upie mamy miejsce na 5 zdjęć 10 na 15. Już to dobrze widać, że ja tutaj dobrze wam ten album pokazuję. Staram się go przesuwać, ale... I całość jest otwierana jeszcze do góry. I tutaj mamy elemencik pop-up. Mamy panią przyklejoną, widzicie? O! I miejsce na zdjęcie 10 na 15. A na dole mamy kieszeń i w tej kieszeni mamy włożone kolejne maty na zdjęcie. I tu sobie zamykamy. I otwieramy ostatnią już kartę. Ostatni już panel przekładamy. Mamy tutaj w bok otwarcie. I tutaj mamy stronę bardzo ciekawą, bo stronę w całości wymyśloną przeze mnie. Mamy klapkę otwieraną w bok. Tutaj oczywiście wsuwamy zdjęcie 9 na 13. Tutaj mamy raz, dwa, trzy, czyli taki jakby wodospad statyczny. Ale cała ta strona jest jeszcze otwierana w bok i mamy tutaj harmonijkę na 4 zdjęcia 9, 10 na 15.
Także takie dwa w jednym, i wodospad, i harmonijka. No i na samym końcu pokażę Wam chyba najprostsze i najszybsze i najbardziej oczywiste rozwiązanie na koniec albumu, czyli klapka w dół i wodospad statyczny, ukryty w stronie. Mamy strony naprzemiennie, te klapki naprzemiennie. Myślę, że bardzo fajny efekt dają. Album, tak jak mówię, no, inspirowany tą kulturą afrykańską, bardzo fajnych kolorach, żółto, pomarańczowo, brązowych, trochę niebieskiego, zielonego. Dużo się w tym albumie dzieje kolorystycznie. Mnie on się bardzo podoba. Mam nadzieję, że mojej chrzestnej też się będzie podobał. Papiery są, tak jak mówię, totalnie rewelacyjne. Myślę, że wyszedł album bardzo ciekawy. Jestem bardzo też ciekawa, co Wy o nim sądzicie. Czekam na Wasze komentarze. Dajcie znać, czy taki album Wam się podoba. A ja lecę robić kolejne. Trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Pa, pa!